Przecież te czyny miały miejsce wtedy, kiedy wy żeście rządzili. Znaczy, miały miejsce wcześniej. Miały miejsce wcześniej, tak? Co więcej, wasza, żaden z tych czynów, żaden z tych czynów, ale niech pan tak nie krzyczy, bo ja rozumiem, że pana nerwowość jest wynikiem wyrzutów sumienia związanych z pana bezczynnością, jeżeli chodzi o walkę z przestępczością pedofilską. Niech pokazują, fakty się liczą. Fakty, nie słowa, nie napisy, ale czyny. A jakie są wasze czyny? Sprzeciwialiście się rejestrowi pedofilów.
Pani poseł i panie pośle, proszę, proszę opuścić z tym, z tym transparentem salę.
Kto wprowadził do polskiego kodeksu karnego na prawny obowiązek informowania o wiarygodnych informacjach związanych z pedofilią? Wy? Dlaczego żeście tego nie zrobili? Rządziliście tak długo, nie zrobiliście tego. Otóż to my zrobiliśmy. W dwa tysiące siedemnastym roku wpłynął tutaj projekt pana prezydenta wspólnie z nami przygotowany, który po raz pierwszy do porządku polskiego prawnego wprowadził nakaz informowania o wiarygodnych informacjach związanych z przestępczością pedofilską. Dlaczego żeście tego wcześniej nie zrobili? A my zrobiliśmy. Na tym polega różnica. Wy mówicie, my robimy. To my wprowadziliśmy konkretne przestępstwo określające zachowanie osoby, która nie zawiadomi organu ścigania, mając wiedzę wiarygodną o popełnionym przestępstwie. Wy żeście tego nie zrobili. Popatrzcie, popatrzcie na fakty. To my znowu też w dwa tysiące siedemnastym roku w naszej propozycji nowelizacji wprowadziliśmy zasadę, że dzieci są i będą dużo bardziej skutecznie chronione w wyniku działań, w
Odpowiedź prokuratury na takie złożenie.
Pani poseł Scheuring-Wielgus i panie pośle Meysztowicz, proszę o opuszczenie z tym transparentem sali obrad Sejmu.
związku z działaniami pedofilów. Otóż, otóż, otóż ja wiem, że was nie interesują fakty, bo wy chcecie zakrzyczeć fakty, bo wy macie sumienie, które jest związane z waszą bezczynnością, brakiem działań, które tym różni nas, że my działamy, a wy krzyczycie.
Przepraszam bardzo. Pan poseł Mieszkowski.
Wy macie gęby pełne frazesów, my mamy propozycje konkretnych rozwiązań, które uderzają w pedofilów. I wy zawsze im się sprzeciwiacie, siejecie obstrukcje, tak jak to robicie teraz. Jest projekt i projekt wam się nie podoba. Czego żeście nie zaostrzyli tych kar? Pan minister Grabarczyk mówił, że w dwa tysiące piątym wprowadziliśmy wspólnie zbrodnię związaną z, z przestępczością wykorzystania seksualnego dzieci. Otóż nie, panie, panie ministrze, panie pośle, to przestępstwo nadal jest występkiem. To ten projekt, który tutaj przedkładamy, proponuje zbrodnię. Przypomnę, że w dwa tysiące siódmym roku to waszymi głosami został odrzucony kodeks karny, który wprowadzał zaostrzenie kar za pedofilię, który pozwalał dużo skuteczniej chronić dzieci przed pedofilami, którzy zostali wykryci przez organa ścigania, który pozwalał dużo dłużej ich izolować w więzieniu i wy byliście przeciwko, wy zablokowaliście te przepisy ostatecznie.
Otóż popatrzmy na, odwołam się do innych demagogicznych tutaj słów, które, bo na to was tylko stać, zostały powiedziane. Na takie obrazki i na demagogię tyle potraficie, nic więcej. Otóż zarzut się nam stawia, że prokuratura, którą nadzoruję, może wykazać się dużo większą wykrywalnością przestępstw seksualnych, bo to jest prawda. Wzrosła wykrywalność przestępstw seksualnych, ponieważ prokuratura, którą nadzoruję, w znacznie bardziej intensywny sposób prowadzi te sprawy, również dotyczące zdarzeń w okresie waszych rządów. Wtedy były umarzane, a teraz są wszczynane, dlatego jest wzrost statystyczny. To tak samo, tak samo zresztą się stało z kamienicami. Kamienice w Warszawie były notorycznie umarzane. Wyrzucali na bruk czyściciele kamienic ludzi, a wy mieliście to głęboko w nosie. Otóż no my wszczęliśmy kilkaset śledztw, które uderzyły w oszustów i złodziei. Zamykaliśmy też i waszych zwolenników, a niektórych też i członków waszych partii w więzieniach. I dzisiaj zakończył się proces wyrzucania ludzi na bruk w Warszawie. Dzięki takiej pracy prokuratury, dzięki też pracy prokuratury i policji zwiększyła